Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam dziś na film z cyklu Wybierz kartę. Już po tytule filmu widzicie, o co dziś będziemy pytać. Tutaj do wyboru macie pięć kart. Już one wystąpiły w moim poprzednim filmie. Są to karty zupełnie niepowiązane z tarotem. Tutaj od lewej strony macie pierwszą kartę, która przedstawia gramofon. Dalej macie taką sowę, później są drzewa i tutaj jest jakby jakieś miasto. Dalej muszla i macie kotka. Zrobię Wam takie powiększenie na te karty, żebyście mogli się troszeczkę lepiej przypatrzeć. Wybierzcie sobie kartę, która najbardziej do Was przemawia i sprawdzimy, jakie kroki w Twoim kierunku wykona osoba, o której w tym momencie myślisz w ciągu najbliższego tygodnia. Daję Wam chwileczkę na wybór karty i zaraz będziemy zaczynać. Jeżeli już każdy wybrał swoją kartę, to najpierw zaczniemy od karty z gramofonem. Sprawdzimy, jakie kroki w stosunku do Ciebie wykona osoba, o której w tym momencie myślisz w ciągu najbliższego tygodnia. Co ta osoba zrobi? Jakie kroki wykona w stosunku do Ciebie osoba, o której w tym momencie myślisz? Jakie kroki wykona? No tutaj karty pokazują, jakby ta osoba mm, odezwała się do Ciebie drogą zdalną, przekazała jakąś informację, o coś takiego ważnego. Nie wiem, czy Wy wspólnie na przykład pracujecie, czy macie jakiś projekt. To coś będzie właśnie powiązane z, z pracą, z, z branżą zawodową. Tak jakby też być może coś, co Was łączy, nie dawało Ci spokoju. Być może ta osoba będzie wywierała na Tobie taki dość negatywny wpływ ze względu na informację jakąś być może właśnie powiązaną z pracą, z życiem zawodowym, być może ogólnie z jakąś pracą, którą Was łączy. W każdym bądź razie, jeżeli chodzi o osoby, które wybrały tę pierwszą kartę, no to ewidentnie karty pokazują, że ta osoba w Twoim kierunku, że tak powiem, wystosuje jakiś dokument, jakąś informację, jakieś takie pismo, które może spowodować, że między Wami będzie jeszcze więcej pracy lub to coś będzie stricte właśnie powiązane z pracą, z jakąś informacją, czy to ze wspólną pracą, czy to z pracą tej właśnie konkretnej osoby. No to teraz sprawdzimy drugą kartę. Zobaczymy, co tutaj u Was ta karta pokaże. Jakie kroki w Twoim kierunku wykona osoba, o której w tym momencie myślisz w ciągu najbliższego tygodnia. Co ta osoba zrobi? Jakie kroki wykona w Twoim kierunku osoba, o której w tym momencie myślisz? Co ta osoba zrobi? Jakie kroki wykona? Co ta osoba zrobi? No tutaj karty ewidentnie pokazują, że um, ze strony tej osoby możecie się spodziewać jakiegoś cennego prezentu, wejścia w coś nowego, na przykład propozycji, na przykład jakiegoś wyjazdu, bo karta rycerza buław o, tutaj informuje o jakichś podróżach, wyjazdach, um, nie wiem, jakaś taka propozycja na przykład jakiegoś romansu. Jeżeli jeszcze nie jesteście w jakiejś relacji, w jakimś związku, to może być taka sytuacja, że ktoś Wam może zaproponować wejście właśnie w taki układ, gdzie Wy będziecie korzystać na tym finansowo, materialnie, bo tutaj karta rycerza buław też bardzo często oznacza różnego rodzaju flirty i jakieś romanse. Czyli jeżeli chodzi o osoby, które wybrały drugą kartę, no tutaj w ciągu najbliższego tygodnia możecie się spodziewać jakichś takich um, cennych upominków, cennych propozycji z tej, um, płynących ze strony tej osoby, gdzie ta osoba może się tutaj właśnie spodziewać z Waszej strony na przykład romansu, jakiegoś takiego flirtu, może chcieć coś całkowicie nowego zapoczątkować. To teraz sprawdzimy trzecią kartę. Zobaczymy, jak to u Was może wyglądać. Jakie kroki w Twoim kierunku wykona osoba, o której w tym momencie myślisz, w ciągu najbliższego tygodnia? Jakie kroki w Twoim kierunku wykona osoba, o której w tym momencie myślisz, w ciągu najbliższego tygodnia?
No tutaj karty pokazują, że być może czeka Was jakaś wspólna impreza, bo tu na początku macie kartę dziesiątki kielichów, czyli taką bardzo kartę rodzinną, towarzyską, świętowanie, przebywanie z najbliższymi ludźmi. I tutaj nagle karty pokazują, że ta osoba jakby się wycofała. Nagle jakby chciała się przypatrzeć, może będzie się zastanawiała, w którym kierunku pójść. I później, ma, później macie kartę asa, o przepraszam, asa, kartę magika, czyli osoby, która chce w pewien sposób wami manipulować, chce was czarować. To wszystko, co będzie robiła, będzie tylko i wyłącznie na korzyść tej osoby. Tak więc tutaj um, um, mogłabym powiedzieć, że mogą być też takie sytuacje, że ktoś na przykład będzie chciał um, Wam na przykład zaproponować jakąś relację, może nawet oświadczyć się, żeby na przykład popatrzeć, jak Wy się zachowujecie, jak Wy możecie odebrać tę propozycję i nagle przez, właśnie karta dwójki buław może symbolizować właśnie takie przyglądanie się Wam, bo tutaj też jest bardzo często karta mówiąca o przyglądaniu się, o niewykonywaniu żadnego kroku, tylko obserwacji z dogodnego miejsca, z dogodnego położenia. Tak więc tutaj mogłabym powiedzieć, że w ciągu najbliższego tygodnia ta osoba może chcieć więcej z Wami spędzać czasu, nawet z własną rodziną, z Twoją rodziną, może czekają Was jakieś wspólne imprezy rodziny, odwiedzanie się, aż tu nagle będzie właśnie taki moment przestoju i później ta osoba może chcieć znowu tak jakby w pewien sposób Wami manipulować. No to teraz sprawdzimy czwartą kartę. Zobaczymy, czego Wy możecie się tutaj spodziewać ze strony tej osoby. <clears throat> Jakie kroki w ciągu najbliższego tygodnia wykona osoba, o której w tym momencie myślisz? Jakie kroki, co ta osoba zrobi? Jakie kroki, co ta osoba zrobi w ciągu najbliższego tygodnia? Jakie kroki wykona w stosunku do Ciebie? Co ta osoba zrobi? No tutaj na początku mam wrażenie, że tak osoba będzie chciała um, Was oczarować, trochę zmanipulować, będzie bardziej patrzyła na to, żeby jej było dobrze. Później jeszcze jakby moment wycofania, jakby się zastanawiała, czy warto to robić, czy jest sens. Dalej mamy kartę kapłanki. Tak jakby ta osoba chciała kogoś ukryć. Być może jest jeszcze inna osoba, o którą ten ktoś zabiega. Być może wyjdą na jaw jakieś informacje. Um, może ty się czegoś tutaj dowiesz, może ta osoba się czegoś dowie i szczerze mówiąc odechce jej się dalej e, skupiać e, swoją uwagę na tobie, o czym może tutaj mówić akurat karta dziewiątki buław.
W każdym bądź razie, jeżeli chodzi o osoby, które wybrały czwartą kartę, a no tutaj ewidentnie karty pokazują jakąś taką, e, takie angażowanie się tam osoby. Później nagle tak jakby um, przestała już um, tak wiele z siebie dawać, po czym przyjmu, e, przychodzi taki moment, gdzie wychodzą jakby ukryte jakieś informacje. Tak jakby to, co ty czujesz, bo karta <clears throat> kapłanki może tutaj pokazywać twoje odczucia, taką intuicję, że to wszystko, co ty wcześniej czułeś, czułaś, to jakby miało potwierdzenie właśnie w rzeczywistości. Że to wszystko, co już e, przeczuwałaś, że się wydarzy, to akurat będzie <clears throat> miało miejsce w ciągu tych najbliższych siedmiu dni. To jeszcze tylko została karta numer pięć z kotkiem. Sprawdzimy, <clears throat> czego Wy tutaj możecie się spodziewać w ciągu najbliższego tygodnia. Jakie kroki w ciągu najbliższego tygodnia wykona w stosunku do Ciebie osoba, o której w tym momencie myślisz? Jakie kroki w ciągu najbliższego tygodnia wykona w stosunku do Ciebie osoba, o której w tym momencie myślisz? Jakie kroki wykona? Co ta osoba zrobi? Jakie kroki wykona? No tu karty mówią o jakichś kwestiach stricte uczuciowych. Tak jakby ta osoba wyznała, że coś do Ciebie czuje, ale mimo wszystko mm, udaje na przykład, że nie istnieją u niej inne takie mm, negatywne cechy, które tutaj może odzwierciedlać karta diabła, czyli jakieś uzależnienie, chęć dominacji, jakieś nałogi, um, coś, co niekoniecznie um, widać na pierwszy rzut oka. Tutaj mam wrażenie, że ta osoba też może działać na Ciebie w jakiś tam sposób destrukcyjny. Może na początku będzie miło, cukierkowo, kolorowo, później ta osoba też może na przykład udawać, że to wszystko, co jest negatywne, to się w ogóle nie łączy z tą osobą, bo karta czwórki kielichów też często pokazuje takie sytuacje, w których tak naprawdę udajemy, że mm, tych innych rzeczy to tak naprawdę nie ma. Bo tak jak tutaj ta osoba odwraca na tej karcie głowę od tych trzech pozostałych kielichów, a patrzy tylko i wyłącznie na ten jeden kielich, też może być taka historia właśnie, że ta osoba może pokazywać, że ją te inne negatywne rzeczy całkowicie tutaj nie interesują. Tak więc u Was też może być taka sytuacja, że na początku ta osoba będzie dawała z siebie dużo tak jakby uczuć, miłości, że będzie Wam mówiła, czy też właśnie dosłownie pokazywała, że jej na Tobie zależy, po czym tak naprawdę może udawać, że to wszystko, co negatywne, to tak naprawdę jest mało istotne i że tego tak naprawdę nie ma.
Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o rozkład z dzisiejszego filmu. Oczywiście zapraszam Was na inne moje filmy i życzę wszystkiego dobrego. Pa, pa!